Cześć, nazywam się Wojciech Tomaszewski. Pełnię funkcję drugiego trenera reprezentacji Polski Under 15. Oglądacie Extra Time. W ostatnim czasie miałem możliwość odbycia zagranicznych stażów trenerskich w dwóch klubach europejskich, w Fulham Londyn oraz Bayer Leverkusen. Celem mojego pobytu w obu klubach była obserwacja zajęć treningowych oraz obserwacja funkcjonowania drużyn młodzieżowych w obu klubach. Chciałbym się podzielić kilkoma spostrzeżeniami, które zaobserwowałem w obu klubach. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym się z Wami podzielić, jest indywidualne podejście trenera do każdego zawodnika. Rozmowy z każdym zawodnikiem po odbytej jednostce treningowej, rozmowy po meczach mistrzowskich, po meczach kontrolnych, to przekazywanie przez trenerów karty do samoanalizy zawodników. Każdy z zawodników taką kartę samoanalizy mógłby rozwiązywać i wypełniać. Ta karta posłużyłaby trenerom do rozmów właśnie indywidualnych z tymi zawodnikami. Drugą rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, to świadomość zawodników w podejściu do zajęć treningowych. Każdy z zawodników wie, po co trenuje, po co wykonuje te zajęcia, stara się to wykonać jak najlepiej, wie, po co to robi, a w przyszłości zdaje sobie sprawę, że w przyszłości może to zaprocentować. Trzecią rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, to wielki szacunek pomiędzy zawodnikami podczas funkcjonowania w zespole. Nie tylko między zawodnikiem a zawodnikiem, ale wielki szacunek również zawodników do trenerów. Po każdych zajęciach w klubie Fulham Londyn zaobserwowałem sytuację, gdzie zawodnicy podchodzili do trenera, dziękowali za odbytą jednostkę treningową. Ja odbieram to i odbieram to jako podziękowanie trenerowi za odbytą jednostkę treningową, za to, że trener czegoś nowego tych zawodników nauczył. Natomiast w drugą stronę uważam, że trener, podając rękę zawodnikom, również dziękuje im za zaangażowanie i podejście w 100% do odbytych zajęć treningowych. Czwartą i myślę taką najważniejszą rzeczą, którą udało mi się zaobserwować i o której myślę należałoby wspomnieć, to szczegóły w zajęciach treningowych. Myślę, że tutaj jest to różnica, która występuje w szkoleniu w klubach w Polsce, a w klubach zagranicznych, to właśnie zwracanie uwagi na te szczegóły. A takimi szczegółami są chociażby poprawne wykonanie uderzenia przez zawodnika, poprawne zachowanie postawy, przyjęcie kierunkowe, które ma pomóc zawodnikowi w momencie przyjęcia tej piłki na wykonanie natychmiastowego podania. Kolejnym z takich szczegółów, które rzuciło mi się w oczy, to to, że w czasie zajęć treningowych trenerzy Trenerzy robili dużo przerw w czasie zajęć treningowych. Przerwy te były poświęcone na dokonywanie korekt w wykonywanych ćwiczeniach przez zawodników. Trenerzy wykorzystywali ten czas na to, żeby wskazać zawodnikom, gdzie popełnili błędy i wskazać im, w jaki sposób powinni te błędy eliminować. Taką kolejną rzeczą, którą zaobserwowałem, to było też to, że ćwiczenia nie były wykonywane byle jak. Zwracano uwagę na to, żeby każde ćwiczenie było wykonane dokładnie. Nie było wykonywania ćwiczeń w celu wykonania dużej liczby ćwiczeń, a zwracano uwagę na jakość wykonywanego ćwiczenia. I myślę, że to też jest taka jedna z różnic, które dzielą nas od tego, co w Polsce, a co za granicą. Na koniec chciałbym przytoczyć takie motto, które zapamiętałem z odbytego stażu, motto, które przyświecało funkcjonowaniu w klubie Fulham Londyn. A motto to brzmi: kopiując, możesz być tylko taki sam. Natomiast my chcemy być lepsi. Myślę, że to motto każdy z trenerów pracujących w zawodzie piłki nożnej powinien głęboko wziąć sobie do serca, bo myślę, że w naszym zawodzie nie chodzi o to, żebyśmy kopiowali i powtarzali, powielali gdzieś zaobserwowane ćwiczenia. Każdy trener powinien mieć swoją filozofię pracy i wykorzystać poszczególne ćwiczenia w swojej filozofii, w swoim modelu prowadzenia zespołu.